Razem z nami wspaniała wokalistka Marta Burdynowicz.
Dzień dobry.
Marto, cześć. Występujesz tutaj w Filharmonii Pomorskiej po raz kolejny. Jakie emocje ci towarzyszą?
Bardzo jest miło mi wrócić tu po raz kolejny i bardzo miło jest mi zawsze tutaj wracać, ponieważ jest to bardzo przyjazna sala w przepięknym miejscu, bo na Starówce przy samej Motławie kojarzy mi się też ta sala z czasami studiów, z Akademią Muzyczną w Gdańsku, z różnymi innymi koncertami, które tu już śpiewałam, więc jak najbardziej miłe wrażenia.
Mhm. A jakie emocje towarzyszą ci ze względu na koncert z naszymi wspaniałymi dziewczętami ze studia wokalnego UG? Wiem, że podpatrywałaś je podczas próby.
Tak.
Jak oceniasz?
<laughs> Ja jestem w ogóle zachwycona dziewczynami i bardzo się cieszę, że będę mogła z nimi zaśpiewać, bo jest mi bardzo miło, że mnie tutaj dopuściły i że mogę być gościem tego koncertu. Natomiast bardzo się cieszę w ogóle, że jest to taki repertuar, że jest to właśnie repertuar Adele, że jest taka girl power w tym. I co, no bardzo, bardzo myślę, że to będzie bardzo ciekawy koncert.
My też tak myślimy i będziemy tutaj słuchać. Bo ty jesteś taką naszą trochę polską Adele. Czy denerwuje cię to porównanie, czy raczej cieszy?
Nie, absolutnie. Znaczy na pewno jest tak, że ja się zawsze trochę śmiałam z takiego nazywania tam polski Justin Timberlake czy coś i trochę sama padłam <laughs> ofiarą tego, ale z jednej strony warto, myślę, powtarzać, że jestem Martą, po prostu sobą, ale jeżeli ktoś chce mówić, że jestem polską Adele, to niech tak sobie mówi, bo jest to przepiękna kobieta i przecudowna artystka, więc czemu nie?
To prawda, ale wszystko ze względu na to, że wygrałaś program, wzięłaś udział w programie i wygrałaś program The Voice of Poland. Jak zmieniło się twoje życie po programie?
Moje życie po programie jakby toczy się dalej takim torem, jakim się toczyło, czyli dalej bardzo intensywnie współpracuję z teatrami, dubbinguję i koncertuję. Natomiast dzięki programowi jestem również pod skrzydłami wytwórni Universal Music Polska i pracujemy nad materiałem solowym. Właśnie już 30 czerwca będzie premiera nowego singla. No i tak, po prostu trzymajcie kciuki za ten materiał, który się zbiera na płytę. No i co? I tyle.
Oczywiście my czekamy na ten singiel i czekamy na płytę. A powiedz nam jeszcze, o jaką trenerką była Justyna Steczkowska?
Przewspaniałą. Ja myślę, że nie mogłabym sobie wybrać i wymarzyć lepszej, chociaż oczywiście każdy z foteli, który się odwrócił, był niesamowicie miły i bardzo szanuję każdego z jurorów, ale z Justyną miałam jakąś taką więź od początku, jakieś takie połączenie, myślę, że wrażliwość muzyczną podobną, Bardzo też polubiłam ją prywatnie i mam nadzieję, że ona mnie również, więc wszystkie wskazówki, które mi dawała, były trafione w dziesiątkę. Energia, którą mi przekazywała i wsparcie, które mi dawała, jest nieocenione, więc wspominam wspaniale.
Przed Tobą premiera singla, także płyty. Jakie są jeszcze Twoje najskrytsze marzenia?
<laughs> Tak na chwilę obecną to moim marzeniem jest po prostu gdzieś wyjechać i odpocząć, <laughs> bo faktycznie dużo się dzieje i marzę o wakacjach, a zawodowo marzy mi się jeszcze kiedyś główna rola w dubbingu, aby zostać jakąś księżniczką <laughs> Disneya. No i żeby się to dalej toczyło tak, jak się wszystko toczy, bo jestem bardzo szczęśliwa, bo po prostu robię to, co kocham.
I tego życzymy Ci z całego serca, żeby te Twoje marzenia się spełniły.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję. Do zobaczenia.